Witam wszystkich serdecznie. Chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić historią, która przyszła listem do naszej redakcji. Autorka opisuje o swojej cioci. Zapraszam, jest to ciekawa historia, posłuchajcie. Mam ciotkę, ma na imię Ala. Ciocia Ala ma już sześćdziesiąt pięć lat i w tym roku w końcu przeszła na emeryturę. Ciocia jest pracoholiczką, ale dzieci bardzo prosiły ją o zakończenie pracy. Obiecały pomóc w podstawowych potrzebach, więc przeszła na emeryturę i teraz skupi się na sobie. Jak długo można pracować? Życie nie jest długie, nigdy nie wiadomo, kiedy się skończy. Trzeba żyć dla siebie i czerpać przyjemność. Zaraz po przejściu na emeryturę ciocia Ala zaczęła zajmować się cukiernictwem. Uwielbia piec różne słodkości, dekoruje je i sprzedaje. Nawiasem mówiąc, ma dość klientów. Nawet z niewielką emeryturą, dzięki swojemu hobby, ciocia może żyć całkiem nieźle. Jej koleżanki często przychodzą w odwiedziny. Za każdym razem ciocia Ala wyciąga z serwisu zestaw do herbaty, piecze ulubione smakołyki swoich przyjaciół i siedzą przy stole, delektując się jedzeniem, herbatą i rozmowami. Ciocia uwielbia takie spotkania, bo czasem brakuje jej towarzystwa i uwagi. Faktem jest, że w przeciwieństwie do cioci, jej przyjaciele bardzo lubią chodzić do kawiarni. Ona stara się odkładać każdy grosz, nie chce trwonić pieniędzy na niepotrzebne według niej zajęcia. Najstarszy wnuk rozpoczął w tym roku studia i postanowiła mu pomóc, dlatego odmawia sobie wszystkiego, nie kupuje niczego, co nie jest pilnie potrzebne. Wszystko przeznacza dla niego. Ale co to za przyjemność z życia? Absolutnie żadna. Pewnego dnia jedna z jej przyjaciółek zasugerowała, żeby wybrała się z nią do kawiarni. Chociaż moja ciocia bardzo długo się opierała, zdecydowała się zgodzić. Od tego, że chwilę posiedzi i zje coś małego, miliony na pewno nie uciekną z kieszeni. Poszły do małej kawiarni i zamówiły sałatkę owocową, kawę, a także małą pizzę. Kawiarnia miała znakomitą atmosferę, była umeblowana wygodnymi fotelami z cichą muzyką, bardzo podobała się mojej cioci. A kiedy ona i jej koleżanka skończyły już posiłek, postanowiły wrócić do domu. Była jeszcze milej zaskoczona rachunkiem. Taka rozrywka kosztowała cioci nawet mniej niż picie herbaty z własnymi ciastkami w jej domu. Składniki, energia zużywana przez piekarnik i woda generowały większe koszty. A teraz widziała ludzi, odpoczywała w miłej atmosferze. To była sama przyjemność. Nikt nie mówi, żeby codziennie chodzić do kawiarni, ale teraz ciocia wychodzi choć raz w tygodniu. Nie musi niczego gotować przez cały dzień, a potem zmywać naczyń. Emerytura to dobry czas, by dać sobie choć odrobinę przyjemności.
Jest to koniec historii naszej autorki. Co wy uważacie? Co, po, co chcielibyście robić na emeryturze? Myślę, że jest od tego, żeby yy, wydawać pieniądze na między innymi przyjemności, jeśli tylko nas na to stać. Czy dobrze zrobiła ta kobieta, ciocia naszej autorki, że postanowiła jednak wybrać się do kawiarni i parę groszy przeznaczyć na coś dobrego, na jakąś przyjemność? Co wy o tym uważacie? Co, na co chcielibyście przeznaczać swoją emeryturę, jak już na niej będziecie? Czy chcecie yy, czy, yy, wydawać ją na pewne małe drobiazgi, które sprawiają Wam przyjemność? Dajcie znać w komentarzu. Czekam na Wasze opinie i do usłyszenia.